Ze względu na swój wiek Priscilla Nelson od dawna nie obchodziła już urodzin. Mąż staruszki zmarł dziesięć lat wcześniej, co było dla niej niezwykle bolesną stratą. Od tego czasu dla pani Nelson czas jakby się zatrzymał. Niczym za dotknięciem czarodziejskiej różdżki goście przestali przychodzić, a znajomi dzwonili niezwykle rzadko. Może taka jest cena starości, pomyślała ze smutkiem pani Nelson. W głębi serca kobieta nie uważała się za staruszkę, dlatego status samotniczki był dla niej dość nieprzyjemnym doświadczeniem. Tego dnia pani Nelson miała wyjątkowy dzień. Kończyła osiemdziesiąt lat. To zaszczytny wiek i złota data w życiu każdego człowieka. Pani Nelson wstała wcześniej niż zwykle. Oczywiście nie było mowy o żadnych uroczystościach rodzinnych i starsza kobieta chciała spędzić ten dzień sama ze sobą. Upiekła placek z kurczakiem i ugotowała ziemniaki według autorskiego przepisu. No, świetnie, powiedziała do siebie z uśmiechem pani Nelson po obejrzeniu efektu. Zanim zdążyła postawić naczynia na stole, zadzwonił dzwonek do drzwi. Zastanawiając się, kto to, pani Nelson otworzyła drzwi i zamarła ze zdziwienia. Jej wnukowie, Ethan i Floyd, stali tuż przed nią. Przyszli do ukochanej babci z życzeniami, pomyślała Priscilla Nelson. Cześć, babciu. A co to za pyszny zapach? Spodziewasz się gości? Jest jakaś okazja? Spytał Floyd. Pani Nelson spuściła zakłopotana oczy i wpuszczając gości, przeszła do kuchni. Z powodu swojej wrodzonej naiwności kobieta myślała, że jej wnuki przyszły z okazji jej urodzin, ale w rzeczywistości wszystko wyglądało zupełnie inaczej. Tymczasem Ethan i Floyd weszli do domu z miną gospodarzy i zaczęli oglądać pokój po pokoju. W tym samym czasie ciągle coś zapisywali w zeszycie i półgłosem dyskutowali o zaletach i wadach domu. Dopiero gdy przyszła kolej na kuchnię, zobaczyli placek na stole i przypomnieli sobie, że ich babcia obchodzi osiemdziesiąte urodziny. Wszystkiego najlepszego, babciu! O, jak pachnie! Krzyknął Ethan i bezceremonialnie usiadł przy stole. Minutę później on i jego brat jedli już obiad. Przez cały ten czas pani Nelson ze wzruszeniem patrzyła na wnuków, którzy dorośli w jej ramionach. Potem, już jako dorośli, Ethan i Floyd praktycznie przestali ją odwiedzać. Teraz przyszli, ale na pewno w innym celu i tylko przy okazji złożyli jej życzenia. Cel ich wizyty wyjaśnił się niebawem. Chcieli dokładnie obejrzeć dom pani Nelson, bo znaleźli na niego kupca. Starsza kobieta o tym nie wiedziała i myślała, że wnuki po prostu planują remont. Po zjedzeniu Ethan wymienił spojrzenia z Floydem, po czym powiedział: Cóż, babciu, szykuj się.
A gdzie jedziemy? Właściwie to zamierzałam dzisiaj zostać w domu, zapytała zdziwiona staruszka. No jak to gdzie? Tam, gdzie od dawna chciałaś iść, odpowiedział wymijająco Ethan. Wzruszywszy ramionami w zaskoczeniu, pani Nelson zaczęła zbierać swoje rzeczy. Wnukowie kontynuowali zaś zwiedzanie domu. Im dłużej to robili, tym bardziej im się podobało. W myślach Ethan i Floyd już rozważali korzyści z ewentualnej sprzedaży i zastanawiali się, na co przeznaczą te pieniądze. Pani Nelson spakowała swoje rzeczy do małej walizki, ale wciąż nie miała pojęcia, dokąd zabiorą ją wnuki. Myśl, że Ethan i Floyd kupili jej mniejszy, ale bardziej komfortowy i przytulny dom, nawet jej się podobała. Od dawna marzyła o małym domku na wsi, gdy więc wnuki zaczęły mówić o przeprowadzce, wydawało jej się, że to spełnienie marzeń i na wszystko się zgodziła. Pięć minut później cała trójka jechała już w nieznanym sobie kierunku. Po drodze wnukowie nie odzywali się do siebie ani słowem, znów wymieniając tylko znaczące spojrzenia. Czemu są tacy tajemniczy? Na pewno szykują dla mnie niespodziankę i się tym stresują, tak pomyślała Priscilla Nelson z uśmiechem. Gdy jednak Ethan i Floyd zabrali ją do niepozornego budynku znajdującego się pod miastem, serce staruszki zabiło mocniej. Pani Nelson nigdy nie była w tym miejscu, a kiedy przyjrzała się bliżej, zrozumiała, co sprawiło, że jej serce zaczęło niespokojnie bić. Zdziwienie starszej kobiety tłumaczył fakt, że po małym dziedzińcu przed budynkiem spacerowała grupa starszych, ubranych niemal tak samo osób. Niektóre z nich poruszały się same, podczas gdy inne wprost przeciwnie, nie mogły obejść się bez pomocy. Babciu, to teraz twój nowy dom, powiedział Floyd, otwierając drzwi. Stało się jasne, że wnuki przywiozły panią Nelson do domu opieki, aby sprzedać jej dom i podzielić się pieniędzmi. Ethan i Floyd myśleli o tym od dłuższego czasu. W progu powitał ich dyrektor domu opieki, który wyczekiwał już nowej pensjonariuszki. Nie martw się, babciu, zobaczysz, na pewno ci się tu spodoba, zauważył Ethan jakby od niechcenia. Przez cały ten czas Priscilla Nelson milczała. Kobieta była w szoku, że w dniu jej urodzin wnukowie potraktowali ją tak okrutnie. Oczywiście rozumiała, że wszystko to spowodowane było dotkliwym brakiem pieniędzy, ale czy mimo to nie pomagała Ethanowi i Floydowi w każdy możliwy sposób? Czy nie dawała im pieniędzy na auta, nie opłacała studiów? Teraz w podzięce za to wnukowie wywieźli ją do domu opieki. Na początku pani Nelson była ostrożna i prawie nie spała po nocach. Potem przyzwyczaiła się do sytuacji i nawet znalazła w niej pewne plusy. Nie była już samotna, mogła rozmawiać z innymi starszymi osobami, takimi jak ona. Tymczasem Floyd i Ethan siedzieli w restauracji i świętowali udaną sprzedaż domu.
Może trzeba coś zanieść babci, owoce czy coś? Powiedział Ethan, przypominając sobie o istnieniu pani Nelson. Dobra, coś wymyślę. W ostateczności wyślę kolegę, odpowiedział Floyd. Następnego dnia faktycznie zwrócił się z prośbą do swojego starego przyjaciela ze studiów. David był kolegą Floyda, pracowali razem w biurze firmy handlowej. W przeciwieństwie do Floyda, David był odpowiedzialnym i rzetelnym pracownikiem, który nie pozwalał sobie na unikanie obowiązków i obwinianie innych. Dlatego, gdy Floyd zwrócił się do niego z prośbą, od razu zorientował się, że sprawa wydaje się nieczysta. Odmówić koledze David jednak też nie chciał. W końcu chodziło tylko o zaniesienie owoców i artykułów spożywczych starszej kobiecie. David dorastał w sierocińcu i w dorosłym życiu cenił relacje rodzinne bardziej niż cokolwiek na świecie. Dlatego nie rozumiał, jak można zostawić własną babcię w domu opieki i dalej żyć, jakby nic się nie stało. Doskonale wiedział przy tym, że skąpiec Floyd nie da mu ani grosza za zakup owoców dla starszej kobiety. Nie miało to dla niego jednak znaczenia. Gdy Priscilla Nelson otrzymała informację, że w sali odwiedzin czeka na nią gość, jej serce zabiło z radości. To Ethan lub Floyd znaleźli czas wreszcie, żeby mnie odwiedzić. Tak pomyślała starsza kobieta. Gdy zobaczyła nieznanego mężczyznę, poczuła się nieswojo. Rozumiejąc tę niezręczność, David natychmiast wyjaśnił, w czym rzecz i pospieszył, by przenieść rozmowę na inny, bardziej sympatyczny tor. Ku jej szczeremu zdumieniu pani Nelson tak pochłonęła rozmowa z mężczyzną, że sama nie zauważyła, jak szybko płynął czas. Okazał się on szczery i troskliwy, czym od pierwszych minut komunikacji zjednał sobie staruszkę. Najważniejsze było to, że facet nie udawał, a przez to zachowywał się naturalnie. Pod koniec spotkania David obiecał przyjść ponownie. Oczywiście pani Nelson nie miała nawet nadziei, że mężczyzna dotrzyma obietnicy. Gdy jednak David pojawił się następnego ranka, oczy starszej kobiety dosłownie zabłysły szczęściem. Od tego czasu młody mężczyzna odwiedzał ją prawie codziennie, okazując troskę o jej zdrowie i samopoczucie. W końcu personel domu opieki zaczął nazywać go wnukiem pani Nelson, nie wiedząc, że w praktyce ten nim nie jest. Czas mijał, a pani Nelson coraz bardziej zbliżała się do Davida. Warto zauważyć, że w tym okresie Floyd i Ethan nie zadali sobie trudu, by ją odwiedzić, ani nawet zadzwonić. Niestety, pomimo opieki Davida i personelu, wraz z nadejściem jesieni stan zdrowia pani Nelson zaczął się gwałtownie pogarszać. Zdając sobie z tego sprawę, kobieta zaczęła coraz częściej rozmawiać z Davidem o tym, co ten chciałby osiągnąć w swoim życiu.
Marzę o otwarciu dziecięcego centrum sportowego, tak aby sieroty i dzieci z dysfunkcyjnych rodzin mogły uprawiać sport, a nie włóczyć się po ulicach. Nie mam na to środków, ale będę się starał, by kiedyś to zrobić, powiedział David. Pani Nelson zastanowiła się, po czym skinęła na niego i powiedziała półgłosem. Z centrum sportowym ci nie pomogę, ale mogę dać ci dzisiaj sprzęt. Dostałam od męża stary garaż, pełno jest tam rupieci, zardzewiałych narzędzi, ale też dobrego sprzętu. Świetnie, bardzo dziękuję, powiedział David. Wtedy mężczyzna nawet nie wiedział, jaką niespodziankę przygotowała dla niego Priscilla Nelson. Wziąwszy klucz do garażu, David bez żadnych ukrytych motywów udał się wypełnić polecenie staruszki. Znalazł sprzęt dość szybko. Gdy zdecydował się wykonać na nim kilka ćwiczeń, z wielkim trudem był w stanie podnieść przedmioty te z podłogi, choć ćwiczył regularnie. Miał wrażenie, jakby sprzęt był cięższy niż powinien. David oglądał go z różnych stron. Obracał w jedną, w drugą stronę, ale tajemnica sprzętu wciąż pozostawała nierozwiązana. Wszystko stało się jasne nieco później, kiedy David postanowił oczyścić go z kurzu. Pod wilgotnym włosiem pędzla zabłysnął metal szlachetnej żółtej barwy. To złoto, niemożliwe! Krzyknął David i prawie zemdlał z wrażenia. Rzeczywiście, sprzęt wykonano z prawdziwego złota. Przekazywano go w rodzinie z pokolenia na pokolenie, a stworzył go pra-pradziadek Priscilli Nelson, znany zamożny ziemianin. W końcu ten skarb trafił w ręce Davida, a wtedy z całych sił pospieszył do domu opieki. Gdy jednak przekroczył jego próg, naprzeciw wyszła mu zakłopotana pielęgniarka. Bardzo mi przykro, ale pani Nelson zmarła godzinę temu na atak serca. Zrobiliśmy wszystko, co mogliśmy, ale w takich przypadkach medycyna pozostaje bezsilna, powiedziała kobieta. Czując zawroty głowy, David odsunął się na bok i oparł plecami o ścianę. Czuł żal, bo nie mógł w tym czasie pożegnać się z kobietą, która stała się jego matką i babcią w jednej osobie. Łzy spłynęły mu po twarzy, nie przynosząc jednak ulgi. Organizację pogrzebu i wszystkich późniejszych wydarzeń żałobnych wziął na siebie. Najgorsze w tym wszystkim było to, że Ethan i Floyd nawet nie raczyli przyjść na pogrzeb babci. Po zobaczeniu starszej kobiety podczas jej ostatniej podróży, David postanowił zrealizować swój cel. Rok później okoliczni mieszkańcy dowiedzieli się, że za namową Davida Greena w mieście otwarto bezpłatne centrum sportowe dla dzieci i młodzieży.
Z czasem do Floyda i Ethana dotarły informacje, za czyje pieniądze tak naprawdę zbudowano ten ośrodek. David jako uczciwy człowiek przekazał im niewielką część dochodu ze sprzedaży złota, wiedząc, że pani Nelson na pewno by to pochwaliła. Mieszkańcy miasta nawet nie domyślali się, że wszystko to było możliwe dzięki jednej starszej kobiecie, która trafiła prosto do nieba. I z pewnością z miłością obserwowała Davida realizującego swoje marzenie.